Cześć, znowu ja, Misiek LOL. W dzisiejszym odcinku, przepraszam was, że mam mokre włosy, ale dopiero się myłem. I naprawdę film jest późno trochę, na moje standardy. No i był trochę naprawdę podobny film do tego, tylko że inny smak tego. No i przypadkowo to usunąłem. I nie mam kopii zapasowej, dlatego jeszcze raz nagrywam to samo, tylko że innym smakiem. Było jabłko, marchew i coś tam. I gruszka i coś tam, i brzoskwinka, no. A dzisiaj będziemy pić tubkę dla dzieci. Tak, tubkę dla dzieci. O smaku banan, jabłko, marchew. Jak chcecie, uwaga, jak chcecie inne smaki tego, tych takich tubek, bym powiedział. Są tubki, takie wiecie, tubki, tubki. No to możecie zostawić łapkę w górę. No i napisać w komentarzu, chcemy więcej. Albo na Discordzie. Na Discordzie też polecam. Polecam wpadać na Discorda. Chyba że macie zero. Dobra, nieważne. Niestety tamten film był na względu takim fajnym, że przypadkowo mi wytrysła tubka na kamerę i... No i ciężko było. Dobra, nieważne, bo ten... No. Tutaj odkręcamy se legality. Tutaj patrzymy jak kolej właśnie przy tym patrzeniu słownie wytrysło mi. Taki pomarańczowy bym powiedział, tak. Tak, pomarańczowy. Dobra, no to pijemy. Wtedy też piłem i wtedy to było dobre. Teraz będziemy to... To jest lepsze od tamtego. Dwa łyki mi wtedy nie smakowały. To jest okej. No jest okej, może być dobre. Tylko na przykład miałbym to jedno pić codziennie, to piłbym. Albo witaminy. Mam tego dosłownie potąd, tego wiecie. Obiecałem dwa odcinki, macie dwa odcinki. Możecie się pośmiać. Najlepszego youtubera na świecie. Mogę pokazać wam coś. No bo dużo z moich kolegów żartuje, że mam współpracę z Frizem. Chyba wiadomo, kto to jest Friz. No to... Patrzcie. Mam puszkę tego. Ekipę, co nie? Już to nagrywałem na ten odcinek. I jak się dobrze przyjrzycie, znaczy ja wam teraz nie będę pokazywał, musicie kupić. Musicie kupić, bo to drogie. No i macie przy nakrętce, no tego, no taki niebieski napis. Jak się dobrze przyjrzycie, tam pisze Misiek LOL. Naprawdę nie kłamię. Nie kłamię wam teraz, naprawdę. Normalnie pisze Misiek LOL. Dlatego, dobra, dzisiaj to na tyle. Lego widzimy się w kolejnym odcinku. Jutro pa.